Idziemy zobaczyć, tu stoję ja, tam jest naczepa. Zobaczymy, czy już załadowali. Sprzed 8 powinna być już załadowana. A, głupio tak gadać do telefonu, jak tyle ludzi tu się kręci. Rampa podniesiona, czyli naczepa załadowana. Idziemy po dokumenty. A naczepę jeszcze nie będę podpinał, jeszcze z godzinkę poczekam. Powiem wam, dobrze się tu stoi, bo to jest cała toaleta, wszystko jest darmowe. Mam dosłownie 3 kroki od samochodu. Także fajna robota ogólnie. Idziemy po papiery. I dopiero musieli skończyć ładować, bo jeszcze 10 minut. Zobaczcie, to jest moje auto. Zaraz wyszedłem z biura. Tak jak mówię, no super sprawa. Dopiero musieli skończyć ładować, bo dokumenty mówi, że będą za 10 minut. Także wrócę sobie już sam za chwilę. Dobra, czekam na te dokumenty. Kazek jeszcze śpi. Kazek! Nie dobudzisz. Dobrze mu się śpi, bo chłodno w aucie. Tutaj, bo się wietrzymy. Tutaj drugim. Ten jest na takie wkłady. Do zamrażarki się wkłada. Mam tam kilka sztuk, wymieniam co jakiś czas. Także w aucie można spać. A jeszcze 30 minut pauzy do 11 brakuje i będziemy jechać. Akurat pójdę po te dokumenty. Dobudzę Kaska, ogarniemy w kabinie i zapinamy naczepę. Testujemy, testujemy. Tak się będzie nagrywało filmy. <laughs> Elegancko. Profesjonalizm.
Tak, lusterko brudne. Mamy dokumenciki, książka cała, jak zwykle. A ten odcinek to będą chyba same takie zrywki, urywki. Ale co zrobić? <laughs> Tak wyszło, taki mamy klimat. Siodła nie trzeba smarować? Chyba nie. Jeszcze jest. O, jedziemy, jedziemy już. Coś by się przydało pogadać. A już 2 godziny drogi minęło. No jak widzieliście, naczepa pod rampą cały dzień. Jutro zrzucę, od razu ładuję, plomba będzie. Także no i tak mam praktycznie non stop, więc nie mam jak tych lampek podłączyć na tej naczepie, co wam pokazywałem ostatnio. Trzeba czekać na odpowiedni moment. Tutaj muszę z tym fotelem prawym zrobić, bo tak, kto nie oglądał filmu, jak zrobić fotel obrotowy, to zapraszam do obejrzenia. Tam mi się kilka śrubek widocznie były za słabo dokręcone i się odkręciły, gdzieś się straciły. Mam takie śrubki, muszę nowe wkręcić. Mam nadzieję, że się tam gwint nie zerwał, tylko po prostu się rozkręciły. I fotel cały lata. Powiem wam, przydałoby się troszkę zaktualizować też odcinek jeden, w którym nagrywałem, dlaczego w Polsce i nie tylko w Polsce brakuje kierowców. Bo od tamtej pory się dużo zmieniło i to na gorsze, niestety. Mandaty to po pierwsze, poszły strasznie do góry. Słuchajcie, za wyprzedzanie na zakazie 1000 czy 1500 zł, no to już jest kosmos. Ja wiem, że ten poprzedni taryfikator to już był od, nie wiem, 2 dekad. Co najmniej chyba. Wszystko poszło do góry, to i mandaty, ale no taki przeskok to jest niesamowity. Druga sprawa, teraz odnowienie prawa jazdy. Z tego, co mi tam ostatnio kolega mówił, nie wiem, nie orientowałem się dokładnie w internecie, ile kosztuje, ale wiem, że kosztuje już nawet do 1500 zł, więc to już jest kosmos, naprawdę kosmos.
Jak ludzi ma na to być stać? Takich młodych kierowców, którzy dopiero zaczynają. No odnowienie to wiadomo, że nie zaczynają, ale to i tak już zniechęca, nie? My, co już dużo jeździmy, długo jeździmy, to wiadomo, że już jeździć będziemy, ale taki świeżak w cudzysłowie, no to ja nie wiem. Tylu kierowców brakuje, narzekają, zamiast, mówię, ułatwić to, to tylko robią pod górkę. O co chodzi? Nie wiem. Chcą zniszczyć tą branżę, czy o co im chodzi? Bo tylko oni sami wiedzą chyba. No jeszcze z godzinkę będziemy na granicy, a godzinkę z groszem małym. Będziemy na granicy. Na rozjeździe czwórki z osiemnastką. Tam będzie pauza, zawsze tam robię pauzę. Koło piątej, szóstej, no 5:30 gdzieś będę w Gliwicach. Na 7:00 mam rozładunek. Potem na bazę zatankować. I lecimy na Sosnowiec. Załadujemy, plomba i do domciu. Na noc znowu będziemy jechać. W to samo miejsce co dzisiaj. Jeszcze nie wiem, jak tam z powrotem, czy będzie to samo co teraz wiozę, czy coś się tam trafi innego. Zazwyczaj mam, mówię, to samo, ale czasami jest tak, że po prostu tego nie ma. Lub bierze to ktoś inny z firmy, a ja wtedy dostaję coś innego, tak dla odmiany. Ale to się dowiem jutro. A ten odcinek to w ogóle będzie taka zlepka z całego tygodnia. A taki postanowiłem zrobić i już. Po trochu, po trochu coś tam będę nagrywał, coś się tam będzie działo. A tak jak widzieliście tam z placu, wrzucałem kilka takich urywków dosłownie. Posklejam wszystko do kupy. Cały tydzień złożę w jeden film i w piątek wrzucę, tak jak poprzedni piątek. Dajcie znać tam, czy coś takiego wam w ogóle odpowiada. Jeżeli nie, no to będziemy nagrywać jeden odcinek z czegoś, co się tam dzieje, co będziemy robić. Ale mówię, no nie zawsze jest czas, tak jak teraz, no po prostu nie mam jak. Chciałbym coś porobić, ale nie ma jak. Tam na firmie też nie będę rozkładał narzędzi, rzeczy i robił przy aucie, bo raz, że to nie fajnie wygląda, a dwa, no taka firma się może wkurzyć, że sobie coś tam dłubiemy przy aucie u nich na placu, tak.
Więc jeśli nie ma jak robić, no to coś tam zawsze można porozmawiać, podywagować. Tam widziałem po tym filmie poprzednim powrót po pół roku na YouTube'a. Fajnie odebraliście, dziękuję wam za komentarze. O, wyświetlenia są mniejsze niż były, no ale to można było się spodziewać. Chociaż ja i tak nie miałem jakichś tam super wyświetleń, no ale lepsze niż z tym poprzednim filmem. Ale i tak dziękuję za miłe słowa, za wsparcie. Będziemy się starać, żeby było coraz lepiej. Siema, siema, kolejny dzień. Już jestem na rozładunku. Za mną biuro Trzy Kroki, tu jest moja ciężarówka. Tutaj jeszcze nie nagrywałem, tu zawsze przyjeżdżam się zrzucać i potem jadę tam na ten załadunek, co naczepę wypinam pod rampę. Także to są dwa moje stałe miejsca. Jak mówię, no czasami coś innego jest, ale zazwyczaj to. Ja dzisiaj musiałem chwilę poczekać, bo wszystkie rampy zajęte były, ale zazwyczaj przyjeżdżam, papiery, rampa, 20 minut, 30, wyjazd. Także nie ma źle. Nic, tylko się cieszyć. <laughs> Dobra, wjeżdżamy. A, otworzę sobie najpierw drzwi, bo tam ciasno pod tymi rampami. Jak się wjedzie pod rampę, to już... No, zasłoniłem obiektyw palcem. Jak się wjedzie pod rampę, to już nie ma jak drzwi otworzyć, wiecie? Moment, bo tu muszę dwoma. Dobra, stop na chwilę. O, tutaj się zahacza końcówka od linki. No, ale tylko w tym jednym. Tu już idzie dobrze. O, ja tu sobie wolę zawsze na parkingu otworzyć, tak jak mówię. Chyba że tam nic nie ma pod tymi rampami, to wtedy jadę. Tak to wjeżdżam i od razu już cofam pod rampę. Później tylko wyjść, podnieść kawałek.
Kartony. Jedną ręką to wiecie, co można robić. Na pewno nie drzwi od naczepy otwierać. Dobra, kończę. Dobra, jadziemy, jadziemy. Tutaj całe te strefa cała powstaje. Wszystko nowiutkie. Tutaj też bramkę zrobili. No, tam jest bramka. I już tu jeżdżę ze 3-4 miesiące i do tej pory ta bramka jest wiecznie zamknięta. Trzeba tu po trawie chodzić. A jeszcze wam powiem taką ciekawostkę. Tutaj ta firma, ale mówię 3-4 miesiące, może 5. Tutaj przyjeżdżam. Ale to jest ta sama firma, gdzie jeździłem, co nie wiem, czy pamiętacie. Jak mówiłem, że są równi i równiejsi, że przyjeżdżałem ja pierwszy, a wpuszczali tam jakiegoś Niemca przede mną. To jest ta sama firma, dwóch ludzi stamtąd też tutaj pracuje, ale tutaj już tak nie robią. Także nie wiem, może moje filmy oglądali. <laughs> Dobra, tyle. Tyle na teraz, na razie. O, dzisiaj moja naczepa jest daleko, tam, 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 tam. A to dlatego, że zaniepokoiła mnie jedna rzecz. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. No, jakieś 50 centymetrów. Wystaje błotnik za koło. A zobaczcie z drugiej strony. No, koło w ogóle chyba delikatnie nawet wystaje za błotnik. Już tutaj patrzyłem. Najpierw pokażę wam, jak powinno być. Nie wiem, czy to widać tu. Nie, nie widać. Tu za lampami w tym i w tym miejscu są dwie śruby. A tutaj jest tylko z tej strony, z tej nie ma w ogóle. Także się odkręciła gdzieś śruba. Całe to lata. Także idę coś zjeść. I robota chcąc nie chcąc sama przychodzi. <laughs> Dobra. Jesteśmy pojedzeni. Czas na robotę.
Od zdjęcia nadkoli. Ale to się tak samo poluzowało, to dziwna sprawa. Kupa roboty. No tak, na tyle. Tu patrzyłem, tu Mercedesy same stoją akurat. Bo tam mają fajnie rozwiązane, wszystko tu jest na wierzchu, wszystkie śruby. A Volvo musi mieć inaczej. Znaczy, no fajnie jest do takiej roboty, bo ładniej, estetycznie wygląda, jak to wszystko jest schowane, nie? I co tam będziemy mieć? Torksik. Torksik, torksik. Czy ja tu mam takie torksiki? Coś tu jest. Za dużo. Tego mam akurat łamanego i on będzie dobry. Tak myślałem. Może się jakoś wykręci. Dupa będzie. To trzeba mieć szczęście, nie? Jasne. Gdzie uciekasz? O, jeszcze mi tu osa jakaś lata. O, poszło na złamane. Wiecie, coś mi tam przyszło. Ale nagrywa. Dobra. Ej, dobra. Druga już nie pójdzie. No druga nie pójdzie. Się tam nie dostanie. Dobra, może jedna wystarczy.
To teraz będzie pytanie, czy ja znajdę taką śrubkę, która mi zginęła. O, już widzę. Coś się stanęło. No nie ma śrubki, no po prostu zginęła. 18, 17, co ty panie, 18? Gdzie to takie nakrętki są? Fajnie pomyśleli. Aha, widzę już, jak pomyśleli. Jeszcze nie zdążyłem mówić, już się łamało. Nie wiem, mówić, że fajnie, że są plastikowe nakrętki. To nie zardzewieją. Ale ułamało się, kuźwa. No, ta chyba idzie. Idzie czy nie idzie? Jakieś dziwne dźwięki wydaje. Aż jak głupi. Z tej strony trzeba przytrzymać, panie. A czym trzeba przytrzymać? No torksikiem, torksikiem. Moment, muszę iść po inne torksy. Dobra, mamy torksa. Wiedziałem, że gdzieś takiego jednego akurat pasującego tutaj mam. Dobra, gdzie jest? Troszeczkę tu jest. Dla prawdy. A i też się kuźwa ułamało. Do trzeciego to już raczej nie mam złudzeń. Coś. Może trzeciego nie trzeba. Nie, nie trzeba, to już się dostanie. Dobra. Chodźcie, wam pokażę, co tu się stało.
Nie ma nakrętki. Ani śruby. Także musimy odkręcić lampę, żeby się tam dostać z drugiej strony. Ale mam nadzieję, że te śrubki od lampy puszczą. Nakrętki raczej. Dobra, co tu mamy? 13 chyba. A ja, panie, pan to się znasz. Chyba lepiej będzie z przedłużką, ale nie jestem pewny. Nie. Bez. Co tu? Co? To nie wiem, czy to idzie, czy co to się dzieje. Idzie. Idzie, idzie. Idzie, ale jakoś tak dziwnie idzie. A, to już. Teraz drugą trzeba. Jeszcze kawałek. O! Spadło.
No i dobra, muszę poszukać takiej śruby. Znajdę, przykręcę resztę i po robocie.